A propos żelu Durex.
Ciągnięcie dziewczyny, wiesz.
Tak, tak, ciągnięcie dziewczyny, żeby nie było.
A propos żelu Durex, to też mam dobre, no ale ty najpierw, ty najpierw. <laughs> Ty najpierw, dobra?
Rafał, ja zmieniam swój program, ty jesteś gościem, ja ci oddaję głos, proszę.
Dobra, byłem ostatnio na grzybach, tylko że na takich zrywanych, a nie wiadomo. Z dziewczyną, agrowczasy, wiesz, weekend, żeby odpocząć trochę i właśnie żel Durex zostawiliśmy w tym domku, nie? I moja dziewczyna, że tak trochę głupio, że rozmawiała z tą gospodynią, mówię, dobra, zadzwonię, truskawkowy żel został w tym, żeby wyrzuciła, żeby tam nikt nie widział. Dzwonię do niej, ona mówi, że kompletnie nie szkodzi, że syn już pół chleba zjadł z tym żelem, także...
Dobre.
I teraz ty, i teraz ty, teraz ty.
Nie no, wyobrażam sobie potem seks tego syna, nie?
Bitwa, bitwa, Kuba. No.
Że był bardzo taki, wiesz, gładki w oralu.
<laughs> Zależy jaka orientacja.
No wiesz, jak już masz gębę pełną żelu, to trzeba spróbować. No.
On miał 8 lat, Kuba, no ale dobra, no.
8 lat, to trzeba jeszcze parę tygodni poczekać.
8 lat, no. Zobacz w jaką złą stronę idzie ta rozmowa.
Dobrze, słuchaj, bo mnie ciekawi, ile jest autobiografii, bo zauważyłem, a oglądam cię dosyć uważnie, bo cenię, że ty twoje programy budujesz w dużym stopniu na mniej lub bardziej zmyślonej autobiografii, czyli ty opowiadasz swoje historie, dalsze, bliższe, i je oczywiście tam przejaskrawiasz, przerysowujesz, podrysowujesz kreską.
Dobra, nieważne. Mhm, oczywiście.
Ale myślę, że każdego, szczególnie dziewczyny, które tutaj siedzą, interesuje ten motyw, kiedy sobie napchałeś domestosa do dupy.
Mhm. To nie jest tak, że napchałeś. On mi chlupnął z wodą po prostu. Nie jestem który sobie wpycha do myśli, dobra, zobaczymy, co będzie, jaka to będzie środa. O, nie, nie robię tak, prawda? Zalałem toaletę i zapomniałem o tym. A wiesz, co się dzieje, jak żołnierz wpada do morza. No wiesz, co się dzieje. Po prostu. I mi liznęło kapkę, no i co? I tak powstał piękny żart, no.
Ale dlaczego siadałeś tak głęboko?
Słuchaj, mamy deskę, nie, no jakby wiesz, że to jest możliwe, to się może wydarzyć, no.
Nie macie deski w Łodzi? Ale poczekaj, i co? I rozumiem, że skoczyłeś po prostu z helikoptera do wody.
Nie, to była metafora, nie chcę używać brzydkich słów. Kto inny skoczył ze mnie, rozumiesz?
Ale rozumiem.
<clears throat> Gdzie ja z helikoptera? No ja nie mam helikoptera, no.
To jest ta granica, której nie będę, bo mi zaraz drugi gość wyjdzie. Nie przekraczajmy tej granicy.
Dobra.
Wiemy, o czym powiedziałeś.
Dobra.
Czyli to się wydarzyło naprawdę.
Tak, no.
Tak.
Mam trochę, wiesz, głos zniszczony, bo występowałem. Tak.
Nie, no ty, bo to, co mnie urzeka u ciebie, to będzie ten moment, w którym ja gościa doceniam. Ty chyba najbardziej z wszystkich kolegów, których znam twoich, a znam wielu, jakby przedefiniowujesz te swoje występy aktorsko.
Staram się.
Koncentruję. Mówisz wieloma głosami.
Tak, staram się.
Jaki głos? Matki?
Wiesz co, no, dziewczyny, tak.
Dziewczyny?
Jest...
Matka?
Matka, nie pamiętam. Stąd widzę, Rafał, stąd widzę. Widzę.
Dziewczyna?
Dlaczego jesteś pijany znowu? Dlaczego znowu jesteś pijany? Podobne, nie? Kurwa, niebezpiecznie podobne.
Niestety boję się, że...
W złą stronę to idzie cały czas.
Sprawdź, czy twoja dziewczyna nie jest córką twojej matki.
Dobra, muszę bardziej rozglądać. I mają, tak, i będziemy mieli dzieci.
Taksówkarz? Taksówkarz?
Zależy jaki.
Menel.
Menel?
Sawa tak.
Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy? Jak tam? Masz pieniądze czy masz kartę, Kuba? Gdzie jedziemy? Jak nie masz, to wypad. No, coś takiego.
Nie, bo zauważyłem, że dobrze ci to wychodzi.
Dziękuję bardzo.
I że ty jesteś facetem, który pracuje oddechem. Pamiętaj, ja jestem aktorem.
No ja pamiętam. To bardzo dobre, wszystko pieniądze, no mówię.
Zawsze jak to mówię, są brawa. Zawsze jak to mówię, są brawa.